<coughs> Ok. To zadanka, które wysłałaś mi chyba tam <coughs> wczoraj, czyli 28 kwietnia na Messengera. Jacek i Kasia szli tą samą drogą. No dobra. Jacek, tutaj mamy jakiegoś Jacka. Wiemy, że poruszał się z prędkością 4,5 km na godzinę. Z kolei Kasia z prędkością 3 km na godzinę. W chwili, gdy Jacek zauważył Kasię, odległość między nimi wynosiła 200 metrów. Patrz na rysunek. Dobra, czyli to jest tak naprawdę <clears throat> sytuacja, że no nagle o znikąd pojawił się Jacek, nagle <laughs> o znikąd pojawiła się Kasia i cały czas szli z tą, a nie inną prędkością. I co? I pytanie jest, kiedy <clears throat> Jacek dogonił Kasię. Jak to zrobić? Takie zadania typu właśnie no, zdarzają się, że są właśnie dwie prędkości i ktoś ma dogonić kogoś i pytanie jest po jakim czasie. To są takie dosyć, bym powiedziała, charakterystyczne zadania, które najlepiej rozwiązywać czekaj, <coughs> jednym takim konkretnym sposobem. Mianowicie, w sumie wytłumaczyć to chyba na dwa sposoby. W takim kontekście fizycznym oraz w takim kontekście czysto jakby na chłopski rozum. To może najpierw zacznę od tego kontekstu fizycznego, od tego, od którego nie chciałam w sumie zaczynać, ale on chyba może być względnie łatwiejszy, w sensie szybszy, a ten drugi to będzie taki bardziej na <clears throat> logikę. Dobra, i teraz tak. Tutaj potrzebna jest troszeczkę wiedza z fizyki, wobec tego <clears throat> spróbuję Ci zobrazować sytuację. Wyobraź sobie <clears throat> coś takiego, jak na przykład dwa samochody, jeden powiedzmy jedzie z prędkością 60 km na godzinę, drugi jedzie z prędkością 70 km na godzinę, no i oczywiście zaczyna go wyprzedzać. No i teraz one względem siebie, jaką mają prędkość? To jest tak zwana prędkość względna, czyli <clears throat> tak naprawdę jeżeli ten jedzie 60, ten jedzie 70, to one względem siebie jadą jakby 10 km na godzinę. To znaczy, że ten jakby stał, a ten porusza się z prędkością jakby o 10 większą. Czyli one względem siebie mają prędkość 10 km na godzinę, mimo że on One jakby jadą z inną prędkością 60-70, to jakby prędkość pomiędzy nimi, taka właśnie prędkość typowo pomiędzy jednym ciałem a drugim ciałem, to jest 10 km na godzinę, czyli zawsze ta różnica. Weźmy sobie inną sytuację. Mamy jednego biegacza oraz mamy drugiego biegacza. No i powiedzmy oboje biegną sobie z prędkością, nie wiem, 10 km na godzinę. To tak naprawdę prędkość pomiędzy nimi, oni tak naprawdę cały czas biegną i mogą ze sobą gadać, bo cały czas są jakby w równej linii, no bo biegną jakby z równą prędkością. Więc prędkość pomiędzy nimi tak naprawdę wynosi 0. Pomiędzy nimi, w sensie oczywiście względem otoczenia całego, to oni biegną z prędkością 10 km na godzinę, ale pomiędzy tymi dwoma osobami jest 0 km na godzinę, w sensie prędkość pomiędzy nimi jest zerowa, w sensie, bo jest różnica prędkości równa tutaj 0. Weźmy sobie inną sytuację, że też jest dwóch biegaczy, ale jeden biegnie powiedzmy z prędkością 5 km, to nawet nie jest bieg, drugi z prędkością też 10 km na godzinę, a może weźmy sobie 20, zaszalejmy. No to <clears throat> pytanie tutaj, z jaką prędkością, jaka jest prędkość pomiędzy jednym biegaczem a, przepraszam bardzo, a drugim biegaczem. Właśnie różnica pomiędzy jednym a drugim biegaczem to jest tutaj akurat w tym przypadku 15 km na godzinę, czyli względem siebie one biegną z prędkością 15 km na godzinę. No i teraz <clears throat> wejdźmy właśnie w to samo z tymi postaciami. Względem siebie, czyli jeżeli ta dziewczynka idzie 3 km na godzinę, ten chłopiec idzie 4,5, to względem nich, <clears throat> względem siebie, tych dwóch osób, prędkość wynosi w takim razie 1,5 km na godzinę. 1,5 km na godzinę. Ok. Dobra, no i teraz, jeżeli ich prędkość względna to jest 1,5 km na godzinę, no to zastanówmy się, jaką oni mają drogę do pokonania. Oni mają drogę do pokonania 200 metrów. No i rozchodzi się tutaj tak typowo o czas. Czas jest dla nas jakby tutaj zagadką. No i teraz tak, tutaj by warto było skorzystać sobie ze wzoru na prędkość w takim ujęciu fizycznym. Ok, tylko teraz jest problem taki, że nie są spójne jednostki, mianowicie to są kilometry na godzinę, tutaj są metry. Wobec tego no tutaj wypadałoby na przykład te metry zamienić sobie na kilometry. No w tym przypadku to będą 2 dziesiąte kilometra. Ok, no to co? Mamy te wszystkie informacje już tak naprawdę podane, no to sobie podstawiamy, czyli pod V 1,5, pod S można sobie walnąć 0,2, no a T to T. No to teraz równanie z jedną niewiadomą, czyli w pierwszej kolejności pozbywamy się tego T. Dobra, no i następnie dzielimy sobie przez 1,5, ponieważ pomiędzy 1,5 a T jest mnożenie, wobec tego trzeba to podzielić. Już sięgam po kalkulator, dzielimy sobie i uzyskuję tutaj coś takiego 0,1333 godziny. Ok, to wiesz co, tutaj w takim razie ten zapis nie jest korzystny dla nas. Lepiej zapiszemy to w postaci ułamka, czyli to będzie 0,2 przez 1,5. Ale z racji tego, że no jest to <laughs> ułamek dziesiętny w ułamku zwykłym, czyli tak być nie powinno, to przesuniemy sobie przecinek o jedno miejsce w prawo i uzyskamy już taki legit przecinek, znaczy ułamek. No i teraz no to nadal niewiele nam mówi, bo to są 2 piętnaste godziny. To są 2 piętnaste godziny. No a jak obliczyć w takim razie, ile to jest minut? Wiemy, że jedna godzina to jest 60 minut. No to żeby obliczyć sobie 2 piętnaste godziny, no to musimy te 2 piętnaste pomnożyć sobie razy 60. <clears throat> No bo 2 piętnaste czego? Z godziny, czyli 2 piętnaste razy ile? Godziny, czyli razy 60. No i tutaj nam się elegancko skróci, co finalnie nam daje wynik 8 minut. Co finalnie daje tutaj 8 minut. Dobra. A drugi taki sposób na zrobienie tego zadania jest taki, że tutaj w ogóle to odpada, że w pierwszej kolejności w ogóle może tutaj zamieńmy sobie troszeczkę te jednostki. Nie akurat, chociaż w sumie czekaj. No tak, lepiej zamienić sobie te kilometry na godzinę, na jakieś tam metry na minutę. Jeżeli Kasia idzie z prędkością 3000 kilometrów w jedną godzinę, no to zastanówmy się w takim razie, ile ona pokonuje może w jedną minutę. Będzie prościej na początek. Czyli jeżeli w godzinę pokonuje tyle, no to żeby dowiedzieć się, ile pokonuje w minutę, no to musimy podzielić to przez 60, ponieważ jedna godzina ma 60 minut i wychodzi na to, że tutaj oczywiście <laughs> nie kilometrów, tylko metrów miałam napisać. 3000 metrów w ciągu jednej godziny. Ok, dobra.
I tak samo zamieńmy sobie tego Ryśka, nie? Tutaj mamy 4500 metrów w ciągu jednej godziny. To też zastanówmy się, ile on pokona w ciągu jednej minuty. No to tak identycznie musimy tutaj podzielić przez 60 i uzyskujemy, że w ciągu jednej minuty on pokonuje 75 metrów. No dobra, no to zróbmy sobie taką tutaj pseudotabelkę. Ok, tutaj będzie powiedzmy ta nasza Kasia, tu będzie ten Rysiek. Ok. I teraz patrz to. Tutaj jest Kasia, tu jest Rychu. I mamy tak. Początkowe położenie Rycha, no to powiedzmy to jest ten początkowe, no to jest 0, 0 metrów. A w tym samym momencie Kaśka była na położeniu 200 metrów. I to jest jakby w czasie jakby no zerowym, powiedzmy, że to jest time, czas, dobra. Po kolejnej minucie, minęła kolejna minuta, no to pytanie. Kasia porusza się z prędkością 50 metrów na minutę, czyli Kasia po jednej minucie pokonała kolejne 50 metrów, więc obecne jej położenie to jest 250. Tak w ogóle wydaje mi się, że kiedyś robiłyśmy sobie podobnego typu zadanie z taką tabelką. No to możesz mi przypomnieć. Dobra. Albo sobie. <laughs> Dobra, a z kolei położenie Rycha po jednej minucie, a wiemy, że Rychu porusza się z prędkością 75 metrów na minutę, to jeżeli jego początkowe położenie było 0, no to jego położenie po jednej minucie to jest 75 metrów. Dobra, no to patrzymy sobie w takim razie, jakie będzie położenie Kasi po 2 minutach. Po kolejnej minucie znowu Kasia pokonała 50 metrów, no to jakby jej obecne położenie po 2 minutach tego marszu czy czegokolwiek innego to będzie 300. Z kolei Rycha to będzie 150. Dobra, po trzeciej minucie położenie Kasi to będzie 350, z kolei położenie Rycha to będzie ile? 150 plus 75, czyli to jest jakieś 225. I jaka jest idea? Idea jest taka, że cały czas tutaj sukcesywnie zapisujesz sobie, znaczy po czwartej, po piątej, po szóstej i tak dalej, i tak dalej minucie i sprawdzasz, kiedy ich drogi jakby się zejdą. No bo to jest jakby położenie Kasi już tutaj, to jest, ona jest teraz na 350 metrze, z kolei Rychu jest tutaj powiedzmy na tym 225, no ale z racji, że Rysiek porusza się szybciej, no to w którymś momencie ją dogoni. Tylko pytanie, w którym momencie? No tutaj już wiemy, że akurat po 8 minucie, ale tą tabelką też sprawdź sobie, w którym momencie jakby ich położenia się pokryją. Czyli powiedzmy dojdziemy do sytuacji, że nie wiem, Kasia zrobi 1000 metrów, Rychu zrobi 1000 metrów, no i oni się spotkają. W sensie nie strzelam, tam niekoniecznie będzie 1000. Ale jak będą takie same liczby, to znaczy, że no w tym momencie się oni spotykają, bo to jest jakby ich cały czas położenie, czyli to jest na początku 200 metrów od celu, tutaj nie, potem jest 250 metrów, potem jest tam 300, 350, 400 i tak dalej, i tak dalej. I tak samo z Rychem. Zerowe położenie, czy to jest jakby ten początek celu, 75, 150, 225 i tak dalej, i tak, aż oni się w końcu spotkają. Tylko pytanie, w której minucie. Okej. To w takim razie zadanie 13. Basia ma x lat. Za y lat Basia będzie miała tyle lat, ile jej brat ma teraz. <laughs> Okej. Dobra, no to wypiszmy sobie. Teraz. <laughs> I za y lat. I za y lat. Dobra. No to mamy Basię i mamy brata. Ok. No to Basia pytanie, ile ma teraz lat? Bacha ma teraz x lat. No a za y lat będzie miała x plus y. No bo jeżeli powiedzmy, weźmy sobie sytuację, że ty masz teraz, nie wiem, 15 lat, załóżmy, że teraz masz 15 lat, no to pytanie, ile będziesz miała za 4 lata? No 15 plus 4, no nie? Czyli jeżeli Basia ma teraz x lat, no to za y lat, czyli za ileś lat, będzie miała 15 plus 4, przepraszam, x plus y. Dobra, no i teraz jest powiedziane, że za y lat Basia będzie miała tyle lat, ile jej brat ma teraz. Czyli wiek Basi za y lat będzie równy wiekowi brata obecnie. Czyli Basia ma teraz y, za y, przepraszam, x, za y lat będzie miała x plus y lat. Z kolei ten jej wiek za y lat będzie równy wiekowi brata teraz. Ok. Dobra. Czyli brat ma w takim razie teraz x plus y.
No i teraz tak, brat Basi ma teraz x plus y lat. Oczywiście prawda. Basia i jej brat za y lat będą mieli razem 2x plus 3y lat. Dobra, no za y lat Basia będzie miała x plus y. A jeżeli brat ma obecnie tyle, no to za y lat będzie miał tyle plus ten jeszcze y. Plus ten jeszcze y. No i teraz sumuj, dodaj sobie do siebie to i to i zobacz, czy faktycznie wyjdzie Ci to wyrażenie. Dobra. Ok. Cena butów w sklepie internetowym była o 30% niższa od ceny takich butów w sklepie tradycyjnym. Buty te w sklepie internetowym były o 75 zł tańsze od takich samych butów w sklepie tradycyjnym. No dobra, no to w takim razie przyjmijmy sobie, że dobra, to napiszmy sobie sklep tradycyjny, to będzie sklep online. Dobra, no i teraz tak. W sklepie tradycyjnym, tu i właśnie teraz wszystko się tak naprawdę odnosi do tego sklepu tradycyjnego, więc tak naprawdę możemy przyjąć, że w sklepie tradycyjnym te nasze buty wynoszą jakby 100%. Cena butów wynosi 100%. Z kolei cena butów w sklepie, poczekaj, przepraszam. Z kolei cena butów w sklepie dobra, <clears throat> przepraszam. Z kolei cena butów w sklepie online jest o 30% tańsza, mniejsza, no to znaczy, że tam wynosi 70%. No bo jeżeli w sklepie jest 100%, w sklepie internetowym jest o 30% mniej, no to jakby w sklepie tym internetowym musi być 70%. No i wiemy <clears throat> jednocześnie, że buty te w sklepie internetowym były o 75 zł tańsze od tych butów w sklepie tradycyjnym. Wobec tego, no jeżeli w sklepie tradycyjnym one kosztowały x złotych, no to w sklepie online one kosztowały no o 75 zł mniej, czyli x minus 75. Ok. Czyli nasze 100% to jest x, A w sklepie online one są jakby, no, stanowią jakby 70%, stanowią 70%, no bo są o 30% tańsze, więc muszą stanowić 70% i wiemy jednocześnie, że one są jakby o 75 zł tańsze od tych w sklepie tradycyjnym, więc jeżeli założyłyśmy sobie, że w sklepie tradycyjnym one kosztują x złotych, no to w sklepie online one muszą kosztować x minus 75. No dobrze, no to w takim razie co robimy? Najlepiej układamy sobie proporcje, tak jak zawsze robiłyśmy, czyli 100% to jest nasz x, a 70% to będzie nasze x, może tam równa się x minus 75. No i co dalej? No, mnożymy sobie na krzyż, czyli 100 razy x minus 75 równa się 70x. Mnożymy sobie nawias 100x minus 7500 to jest 70x. X na jedną liczbę na drugą, no to niech będzie to tak, że 100x minus 70x to jest 7500, czyli 30x to jest 7500, czyli x tutaj obustronnie podzielimy sobie przez 30. To jest ile? 250, czyli to, co tutaj zaznaczyłaś sobie. Czyli super. <laughs>